Tata, a jak ty się uczyłeś w szkole? Ho, twój tata to był prawdziwy as. Miałem same najlepsze oceny. Mhm. No dobrze, miałem całkiem dobre oceny. Na pewno dobre. Ty jesteś pewny, że jesteś szczery z synem? Bo na tym opieramy swoje relacje, prawda? Prawda. Wiesz co, synek? W sumie to ja się w ogóle nie uczyłem w szkole. Na dobrą sprawę to się ślizgałem od klasy do klasy. Nie uczyłeś się? I zobacz, kim dzisiaj jestem. Pani od matmy mówiła, że będę rowy kopał. I co? I to też jest praca, bo żadna praca nie hańbi. To ja też od dzisiaj się nie będę uczył. <laughs> Mati, ty nie myślałeś, żeby jakieś poradniki parentingowe pisać? Przecież ty, chłopie, jesteś w tym genialny. No bo oceny to nie wszystko. Liczy się to, co masz w sercu i szacunek do... No debil.